Opowieść z Butanu. A Bhutanese folktale. Kukułka i żabol. The Cuckoo and the Frog. Dangbo, dangbo. Był raz sobie wielki, tłusty żabol, który był poślubiony kukułce. Dangbo, dangbo. There was a big, fat, ugly frog who was married to a cuckoo. Kukułka nigdy nie mogła pojąć, na czym polega to uczucie żabola tak naprawdę. The cuckoo could never fathom the frog's feelings for her. On był zawsze jakiś dziwny i często taki podejrzanie się zachowywał. He was always strange and often quite suspicious. Bardzo pragnęła odkryć, co on naprawdę myślał o niej. She longed to find out what he actually thought about her. A więc pewnego dnia radośnie powiedziała: Wiesz, chcę po polecieć i odwiedzić moich krewnych w Tybecie. So, one day she cheerfully said, I want to go and visit my relatives in Tibet. Żabol kiwnął beznamiętnie głową i wybekał z trudem ledwie zrozumiałe leć. The frog nodded his big, unsightly head impassively and belched out a barely comprehensible go. Powiedziała żabolowi do widzenia i odleciała w kierunku wysokich, wysokich pasm górskich na północy Butanu. She said goodbye to the frog and presently flew off in the direction of the high mountain ranges to the north of Bhutan.
Zatrzepotała skrzydłami w powietrzu przez chwilę, a potem, kiedy była pewna, że żabol już jej więcej nie widział, obniżyła lot i zawróciła do drzewa, które znajdowało się w pobliżu stawu, w którym był żabol. She fluttered in the air for a while, and when she was sure the frog could no longer see her, she swooped down and flew back to a tree near the pond. Bardzo dobrze schowana pośród gęstego listowia drzewa, kukułka pilnie przyglądała się żabolowi. Carefully hidden among the thick foliage of the tree, the cuckoo kept a close watch on the frog. Był ciepły, słoneczny dzień. It was a warm summer day. I nie trwało długo, zanim żaba wskoczyła na wielki liść lilii wodnej. And it was not long before the frog jumped up upon a large lily pad. Żabol rozciągnął swoje łapki we wszystkich kierunkach, ziewnął głośno i gdy już tak się dobrze rozgościł i nasycił słońcem, he stretched out his limbs in all directions and gave a loud yawn, and after he had made himself comfortable, he basked at his leisure in the sun. Podczas gdy tak leżał, zaczął pogardliwie mamrotać sam do siebie, ale tak głośno, aby słyszały go wszystkie inne stworzenia w stawie wokoło. While he lay there, he scornfully mumbled to himself, but loud enough for the other creatures in the pond to hear. Ech, ta kukułka, kukułka, moja kukułka. Pewnie teraz łazi gdzieś po Monla Karhung. Jej brzuch pewnie jest cały przemoczony i cały w hapsang, a jej plecy pewnie gniją od jej potu. Kuku, kuku, my kuku, rech, rech, rech. She must be now climbing over the Monhla Karhung. Her front must be soaked in hapsang, rech, rech, and her back must be rotting with her sweat.
Rech. Wkrótce cały staw zagrzmiał od głośnego śmiechu i innych chichotów. I tak naśmiewały się z kukułki wszyscy, którzy mieszkali w stawie. The pond soon resounded with the loud laughter and snide giggles of the other inhabitants of the pond. A żabol wydawał się być całkiem zadowolony i powtarzał te same poniżające zniewagi w kółko i w kółko. The frog seemed to be quite enjoying himself and kept repeating the same derogatory remarks over and over again. Widząc to i słysząc to, kukułka potrząsnęła główką zawstydzona. Była, czuła się tak poniżona, a jej oczy nabrzmiały łzami. Seeing and hearing all this, the cuckoo shook her head in shame and humiliation, as her eyes welled up with tears. <sighs> A więc to właśnie myślał o niej. So this is what he thought of her. Wtedy znienacka wyleciała ze swojej kryjówki i stanęła przed żabolem, cała trzęsąc się z emocji. Suddenly she flew out from her hiding place and confronted him, quivering with emotion. Nie minął nawet dzień, odkąd się rozdzieliliśmy. A oto, jak się naśmiewasz i poniżasz mnie. It's not been a whole day since we parted, and this is how you ridicule and disgrace me. Od tej pory nie chcę mieć z tobą nic do czynienia. From now on, I shall have nothing to do with you.
Karsazawa Juju Shara Sazam Lingmon Pasal Kashala Juju Duzgun Şerçe
Żabol był całkiem zaskoczony i gapił się na nią swoimi wybałuszonymi ślepiami, i które wy, wychodziły naprzód jeszcze dalej z tego wszystkiego. The frog was taken by surprise and lay there staring at her with his bulging eyes that bulged even further. Och, jak on ohydnie i odrażająco wyglądał! How repulsive and disgusting he looked! Jak ona mogła z nim wytrzymać przez tak długo? How could she have endured him so long? Było tak mu głupio, że zaraz wskoczył do wody z wielkim pluskiem wody i nigdy już się nie wynurzył. He was so ashamed that he leapt into the water with a big splash and never came out again. Ta woda została skażona twoją poniżającą obecnością. The water has been defiled with your lowly presence. Nie mam zamiaru z niej pić, nawet gdybym miała umrzeć z pragnienia, mówiła dalej kukułka. I shall not drink it, even if I have to die of thirst, continued the cuckoo. I tak zakończyło się to dziwne małżeństwo pomiędzy żabą a kukułką. And the peculiar marriage between the frog and the cuckoo was thus terminated.
Tak przy okazji, wielu mieszkańców Butanu uważa, że kukułka nigdy nie pije wody ze stawu, gdyż wcześnie rano często widzą kukułki spijającą, kukułki spijające rosę z traw i liści. Early in the mornings one can often see the cuckoo drinking the dewdrops on the grasses and the leaves.
Katin changi kachulamanam ne savi sa chola dalu yam chen chevi ten sa le sha cha da ki bi go le se wa de Belden to be Temba davi Puchu hile Melam juge Rasam gavi te chilin dogi Mo so chap se ma Rasam gavi te chilin dogi Mo so chap se ma.
Bye!